Hejo, mamy sobotę, tak? Dzisiaj jest sobota? Sobota, jest godzina <laughs> dwunasta. To są czereśnie w ogóle, co? Czy jakieś wiśnie? Okej. Okay. Jest godzina dwunasta, myśmy właśnie wyszły z domu. Cześć mamo, przywitaj się.
Hej.
<laughs> Wyszłyśmy właśnie z domu, bo dzisiaj sobie trochę dłużej pospałyśmy. Ja musiałam pomalować paznokcie, zjadłyśmy, później mama oglądała jakieś bachory na Instagramie.
Małe dzieci to jest po pierwsze i to była sekunda.
<laughs> Sekunda! czterdzieści zdjęć, osiemdziesiąt filmików, ale ten, ale <laughs> zrobimy zaraz, wam pokażę, co moja mamuśka ma na sobie, bo moja mamuśka dzisiaj jest bardzo amerykańsko ubrana, ponieważ ma Japonki.
Turystka.
<laughs> Więc idziemy teraz do T K Maxxa.
Chin.
O ile moja mama się nie przewróci zaraz, albo kogoś nie zrobi. Um, idziemy do T K Maxxa i później idziemy do Primarka i jak wrócę, będę nagrywać dla was haul. Zrób nam outfit of the day. Mamo! No, <laughs> no chodź tu!
Klaudia, proszę mamusi nie stresować. Idziemy.
Mamuś!
Klauduś, no. Wytniesz to, bo że ty jesteś nienormalna.
Znalazłam błyszczyki Buxoma w T K Maxxie. I jest dużo ilumaski, więc zerknijcie sobie. Oczywiście tutaj jest to co zawsze. O, jest duży Serzwit, mamo. pięć funtów. Dobra cena. Są, jest dużo Jessiki jak zwykle. Są jakieś rozwarstwione też lakiery. Tutaj mamy organizery, ale są drogie dość. Także nie fajnie. Jakieś pędzle. Tweezer. Tutaj mamy pielęgnację. Irena Eris. Douglas. O, Nipfab. Co tutaj jest? Hmm. Jeszcze widzę jakiś różowy. Dry Legs Fix. I jeszcze widzę jest tu. Co tutaj mamy? Jest tu carrots. Co to jest? Eye cream. A ja akurat mam jeszcze. Tutaj mamy jeszcze więcej. Beauty Mousse Pro. Fajny zestawik, ale trochę Real Techniques przypomina. Mamy gąbki, te takie naturalne. I tu mamy więcej. Tutaj są, jest amerykańska wersja maskary Maybelline, bo jest w zamknięciu i taka, taka wiecie, amerykańska wersja. Cztery funciaszki, nie jest tak źle. I Kotulls jak zwykle.
To jest fajny zestawik, odżywka, wszystko.
Could Ariel please make your way to fitting rooms? That's Ariel, please make your way to fitting rooms.
Viva la Juicy. Tam Viva la Juicy była, widziałaś? O, są paletki. Z, z tego, z W siedem. Patrzcie, co znalazłam za kubek świetny. Znaczy mama mi znalazła, dziękuję mamuś. I to jest też jeszcze fajne, ale to jest mniejsze i podobne widziałyśmy w Primarku, prawda? Był jeszcze taki z, jak ktoś by chciał, słuchajcie, to był jeszcze taki ze słonecznikiem. E, tylko jest pęknięty, ale widzę tam drugi. Jest jeszcze jeden taki, ale jest bez słomki. I ogólnie wszystko, wszystko co wam pokazuję, to jest um, T K Maxx na New Cross um, Gate. Także no. O, jakie słodkie.
No.
Tylko nie w, nie w kolorach, które bym chciała. <gasps> Czy to jest małpka?
No.
Ale czad.
No tak bym. Biednie.
No, szkoda, że nie miała. Ale nawet taka grubaśna jak figunia nasza jest. Podoba mi się, ale kosztuje osiemnaście funtów. Ale słuchajcie, zakochałam się w tym. To jest piękne, to jest idealne po prostu do kuchni. Idealne. I to jest z Kitchen Craft, z serii Geometry. Mają takie większe. Te są też super. Puszeczki. Trzy funciaszki. Ale fajny dzbanek.
Fajne, no. To takie na kwiaty.
Mhm. Where do broken hearts go? O, świeczki. Ale nie widzę żadnej z White Company ani nic. A nie można powąchać. Jest zamknięta. To mi się podoba. One Direction leci. Świeczka z Puki. Czy to herbata? Herbata, już myślałam, że Puka ma świeczki. Już się chciałam jarać. O, dla zwierzaków. Where do broken hearts go? O, książki. Taylor Swift! Taylor Swift! Ale nie ma ceny. Jest bezcenna. O! Do more of what makes you happy. Boże, tak bardzo pointless book. Znaczy Alfie. Jak ktoś ogląda Alfiego z The Pointless Blog, to będzie wiedział.
O, journal. Ładniutki taki w paski. O, a to jest ta seria, którą S C Button bardzo lubi. <gasps> Ale czad. Metaliczny. Mhm. Where do broken hearts go? Big Ideas. Tutaj mamy... O Jezus, jaki śliczny. Za pięć funtów i ma złote obramowanie. Piękny jest. Co tutaj jeszcze mamy? For your selfie. Miejsce na selfie. Tutaj u góry mamy... Ten mi się też podoba. O, i ten. Ten jest najpiękniejszy ze wszystkich, które do tej pory dzisiaj widziałam. Patrz, mamo. Fajne, nie? Tylko oczywiście też nie ma ceny. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś kredeczki. Milk pin, paint. I tu mamy ramki. I lustra. Outfit of the day. A mamusia szuka, buszuje. Mamo, ja idę na łazienkę, dobra? Tu kosze, to nie będę patrzeć. O, chociaż... To, słuchajcie, dosłownie takie chciałam. Takiego poszukuję, tylko że białego. Wiem, że mogę kupić i przefarbować, e, przemalować. Ale takie tylko białe chciałam. Na palety. Ale nie, nie będę kupować. To jest też ładne. To jest śliczne. Hej, o, słuchajcie. Dzisiaj wiem, że będzie taki vlog albo krótki, albo nudny. W sumie nie wiem, ile mam nagrane, ale bo byłyśmy w Primarku. W Primarku nic nie nagrywałam, bo tam było tyle ludzi. Byłyśmy w Primarku w em, tym, w Lewisham. I o, po prostu tak czy inaczej było dużo ludzi, więc tam nie wyciągałam kamery. W T K Maxxie wam trochę ponagrywałam, to już widzieliście. No, my później z mamą jeszcze wychodzimy, więc e, mam nadzieję, że wtedy uda mi się chociaż trochę e, jeszcze dla was nagrać. Byłyśmy na obiadku i ja teraz sobie piję soczek. Mhm.
Więc do później. Hejo, słuchajcie, <laughs> nagrywam to drugi raz. Jest niedziela, godzina siedemnasta i nie było nic z wczoraj więcej, ponieważ wyszłyśmy z moją mamą do naszych znajomych i nie chciałam tego nagrywać, nie chciałam ich nagrywać i w ogóle, więc jakby nie ma z tamtego czasu żadnego materiału. Dzisiaj układałyśmy cały czas, mój pokój jest już gotowy całkowicie. Byłyśmy jeszcze w Tesco i w Funciaku i w ninety nine P Store. E, kupiłyśmy parę jeszcze rzeczy, więc zaraz wam pokażę i po prostu połączę to te dwa dni w jedną całość. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Pokazuję, więc jeszcze w B H S byłyśmy po podkładki. Kupiłyśmy takie super um, podkładki z um, kolekcji Naturals i tu są cztery sztuki. To było przecenione z pięciu funtów na dwa pięćdziesiąt i będą super wyglądać na białym blacie, prawda, mamuś?
O, ale jak ładnie.
No, więc e, kupiłyśmy to. E, kupiłyśmy komandy takie małe, malutkie do powieszenia moich naszyjników. E, przezroczyste, bo będą naszyjniki tutaj wisiały. No i co? E, a, byłyśmy jeszcze w Superdrugu. No tak, w Superdrugu jeszcze byłyśmy. E, co w Superdrugu? W Superdrugu kupiłyśmy e, grzebień, ponieważ mój grzebień, który ja mam teraz, mam już od, słuchajcie, wstyd się przyznać, czterech lat. Naprawdę. E, I już jest w stanie złym, więc kupiłyśmy e, w Superdrugu e, grzebień. Kupiłyśmy też nowe maszynki, bo tamte, jeśli czytacie mojego Facebooka, to wiecie, dlaczego kupiłam nowe, jeśli nie, to zostawię link do Facebooka na dole, takie mm, małe, małe, mała autopromocja. Kupiłam te z Superdruga, te już kiedyś miałam i one są naprawdę fajne. E, kupiłam też taki ogromny, ogromny e, spray do włosów z e, V O pięć, ponieważ była ta duża butla czterysta mililitrów przeceniona na dwa funciachy, więc wystarczy mi to po prostu na wieczność. Kupiłam też, patrzcie, patrzcie, kupiłam Batiste, ten Eden, ten swój ulubiony, którym się tak jarałam i za którym płakałam, że już go nie ma. Był! Był jeszcze, więc a tak, Batiste, bo też mi się skończył. O, kupiłyśmy też dwa kremy B B. Jeden jest dla mojej mamy, zero dwa, zero cztery jest dla mojej cioci. E, tak jak też wam mówiłam w ulubieńcach ostatnio, bardzo, bardzo, bardzo je lubię. E, moja mama kupiła sobie też e, róż z Makeup Academy Mosaic Blush w odcieniu English Rose. Ja go też mam i on jest rewelacyjny. I dostałam od mamy też trio z Revolution, mm, bronzer, rozświetlacz i e, róż. I to jest kolorek Ultra Fair. Później w Tesco kupiłyśmy dwie paczki chipsów octowych.
Ponieważ moja mama się nie dzieli jedzeniem, więc... Ser. Mm-hmm. A że była promocja dwa za trzy, to wzięłyśmy dwa opakowania. Wzięłyśmy sobie po zupce chińskiej. Będziemy się dzisiaj staczały. Ja wzięłam kurczaka łagodnego, moja mama wzięła k-, e, krabową. W ogóle to chciałam pomidorową Vifona, ale nie było. Mm, mój ulubiony chlebek em, jest cudowny, jest z Tesco za funta, e, ale jest po prostu najlepszy. E, I kupiłyśmy też taki oto duży słoik. E, on był za trzy funty, e, i w nim zaraz pochowam sobie tea lighty, więc tak będzie subcio wyglądało, bo na razie mam to w plastikowym opakowaniu i nie jest tak fajnie. Następnie w funciaku kupiłyśmy worki na śmieci. Mhm. Tak bardzo interesująco. Oreo. Dwie paczki, bo dwie paczki były za funta. Um, czekolady Dairy Milk. To w prezencie. Eclair. Hipcie. Słuchajcie, nie jadłam tych hipopotamów od wieków. One są przepyszne. Mm. Czekoladę Maltesers. Też prezent. Wzięłyśmy żel pod prysznic, Right Guard, Shower Oil. Nie wiem, nie znam tej firmy, ale skusiło mnie opakowanie. E, I Nivea Free Time. Bardzo, bardzo te żele lubię. W dziewięćdziesiąt dziewięć P Store kupiłyśmy papier toaletowy. Uhu, exciting. E, kupiłyśmy e, środek czystości do mycia łazienki. Kupiłyśmy chusteczki do nosa. Moja mama już je otworzyła, widzę. Więcej Maltesers to też prezent. Um, choc-, orange chocolate, ponieważ moja mama jeszcze nie jadła, a ja to uwielbiam, więc wzięłyśmy na spróbowanie. I ostatnią rzeczą są rękawiczki. Więc jak widzicie, bardzo ciekawy, interesujący um, haul, bez którego nie moglibyście żyć. E, a ja teraz wam pokażę raz, dwa, mniej więcej jak wygląda mój pokój w tym momencie. Tak naprawdę wszystko widać, e, jak to teraz wygląda. Tam jest moja mamuśka, sobie leży i tutaj mam mm, wieszaczki. Także i suszy się pranie. No więc tak to wygląda. Może później jeszcze się odezwę, na pewno się jeszcze... Mój stary grzebień, który miałam, miałam go cztery lata, tutaj już jest ułamany i jest wysłużony i moja mama się ze mnie śmieje i patrzy się na mnie z politowaniem, że się żegnam z grzebieniem, ale słuchajcie, cztery lata. On był ze mną na E M A, on był ze mną w Holandii, on był ze mną na koncercie Justina Biebera, on był ze mną na mojej osiemnastce. <laughs> Taki...
W ramkę, o flaki został.
O! O! Se powieszę tak sobie tutaj. <laughs> Ale słuchajcie, to jest smutny moment. Przeczeszę się nim ostatni raz i go wyrzucam. Wyrzucam. On, on może nie jest w sumie taki zły. <laughs> Dobra, nie. Wyrzucam. Mam nowy, czarny, ładny. Mhm. Ale opakowanie mogę wyrzucić. Słuchajcie, hejo! Jest poniedziałek. Nie zabijcie mnie, jak widzicie, postawiłam tam lustro. Nie zabijcie mnie, ja wiem, że za dużo um, nie nagrałam, jeśli chodzi o sobotę, nie, o niedzielę i no i dzisiaj. Dzisiaj jest dopiero tam trzynasta, nawet nie. Um, ale słuchajcie, myśmy z moją mamą sobie gadały, siedziały, nie robiłyśmy zbyt wiele. Wczoraj byłyśmy z moim znajomym w tureckiej restauracji. Też nie chciałam tego nagrywać, bo nie chciałam jego nagrywać i tak dalej. Um, I no, jakoś tak wyszło, że poza tym nie robiłyśmy zbytnio wczoraj nic. E, siedziałyśmy, oglądałyśmy film, e, sprzątałyśmy tutaj do końca. Mój pokój jest już całkowicie zrobiony. Mm, także co, moja mama dzisiaj niestety jedzie, em, więc o piętnastej jedziemy zawieźć ją na lotnisko. Będzie smutno, ale no niestety trzeba. Także ten, po prostu tego vloga połączę z tych trzech dni i mam nadzieję, że się nie obrazicie. Moja mama tam idzie. <laughs> Jaka przyczajona tygrys nasłuchiwałaś, czy już skończyłam?
Nie, patrzyłam, czy Mimi, bo witał szafę i myślałam, że idzie.
A. A. Przywitasz się?
Dzień dobry.
No, także idziemy. Muszę tylko rzęsy pomalować i idziemy. Przyszło moje burrito. Jem pierwszy raz coś innego niż burgera. Mm, ale dobry sos. Mamo, już wracasz? Wraca. Jesteśmy na lotnisku. Mm.